Kochani, aktualnie w internecie pojawia się dużo artykułów i opinii rzekomo niezadowolonych graczy z racji tego, że Seraphine to tak naprawdę, jak to ładnie się przyjęło, Sona 2.0. Sam zacząłem się nad tym zastanawiać i interesować i stwierdziłem, że najpierw muszę poczekać, aż bohaterka pojawi się na PB i zagrać chociaż jedną czy dwie gry, aby stwierdzić, czy rzeczywiście coś jest na rzeczy. Bo dla mnie łapki w dół pod SkinSpotlights, kiedy bohaterki jeszcze w grze nie ma, to nie do końca jest wyznacznik. Bo ja jednak samemu wolę sobie wyrobić opinię niż podążać za tłumem. No i zagrałem i wyrobiłem sobie zdanie. Witajcie moi drodzy, ja jestem Marvecc, a dziś porozmawiamy o tym, czy Riot zrobił ogromny błąd, wypuszczając Seraphine w takiej formie, w jakiej została wydana. Tak jak mówiłem, opinia, że Seraphine to Sona 2.0 szaleje po internetach. Na swojej stronce na Facebooku pytałem was, co sądzicie o bohaterce. I jak zwykle pojawiły się bardzo ciekawe komentarze. Mówienie, że Sona i Seraphine są takie same, bo ich motywem jest muzyka, jest prawie takie same jak mówienie, że Kayn i Zed to to samo, bo to ninja cienia. A mi wbrew większości opinii podoba się jej zestaw umiejętności. Dawno nie wyszedł taki dość prosty w obsłudze midlaner, który sprawdzi się też na saporcie. Riot hypował mocno Serafinkę, tak jak wspomniałeś w filmach, i nagle okazuje się, że dostaje ona ultimate'a. Z jednej strony fajnie, mogą dużo zarobić i szczerze mówiąc ładna jest, ale z drugiej strony patrząc na na przykład Orna, który ma tylko jednego skina odkąd wyszedł, to trochę średnio. Już nie wiem, co w ogóle myśleć o Seraphine. Przez hype, jaki na nią stworzył Riot i swoje umiłowanie do muzyki, bardzo się nią interesowałam. Niestety umiejętności mnie rozczarowały i częściowo zgodzę się z tym, że to druga Sona. Nawet pojawiły się memy, tak jak ten o tutaj. I u mnie wygrało wszystko: kiedyś to kurwa były czempiony, a dziś nie ma czempionów. Zatem jak widać opinie graczy są dość odmienne, ale sprawdźmy w sposób merytoryczny, czy Riot rzeczywiście zrobił rzecz straszną i błędną, czy to my gracze narzekamy za bardzo. Najpierw rzecz oczywista. Jeżeli chodzi o design, to tutaj myślę, że nie mamy chyba wątpliwości. Bohaterki różnią się od siebie wyglądem albo stopniem cukierkowości, czy wykorzystywanymi elementami. Etwal Sony, jej charakterystyka jako zaadoptowana zdolna dziewczynka z Ionii, czy hextechowa platforma Seraphine. Tutaj bohaterki są zgoła różne, jednak koncepcyjnie i w uproszczeniu można je uznać za dość do siebie podobne.
Wszak obie są bohaterkami muzycznymi, które wykorzystują swoje talenty, instrument czy wewnętrzny słuch do walki na Summoner's Rifcie. I tak jak mówię, koncepcyjnie obie bohaterki są podobne, lecz moim zdaniem nie można się tutaj pod tym kątem za bardzo przyczepić, bo na takiej samej zasadzie, jak już było przytaczane, możemy się przyczepić do Zeda i Kane'a, że są oni wojownikami z Zakonu Cienia, czy Aatrox i Rhaast, gdzie obaj leczą się jak szaleni w teamfightach, bo są Darkinami, czy Darius i Garen. Takich postaci w League of Legends podobnych koncepcyjnie bądź nieco tylko podobnych znajdziemy kilka lub kilkanaście. Ja bym w tym momencie temat samej charakterystyki Serafinki pominął, gdyby nie jedna ważna rzecz. No i zupełnie nie zgadniecie, co to może być. Oczywiście lore. Koncept bohaterki z platformą wzmacniającą jej wewnętrzny słuch, dzięki któremu może walczyć na Summoner's Rifcie, jest, przepraszam, naprawdę, ale o kant 4 liter obić. Niestety bądź stety, ty drogi widzu, jako że oglądasz moje materiały, wiesz, jak wielki i bogaty jest świat ligi i pomysłów na koncepcję bohaterów znalazłoby się naprawdę wiele. W sumie tak teraz myślę, że musiałbym zrobić chyba kolejne części 10 bohaterów w lidze, którzy w fabule mają bardzo dużo miejsca, są bardzo rozwinięte, a które mogłyby być grywalnymi bohaterami. W każdym razie mamy pradawnych, wyniesionych, Darkinów, mamy, nie wiem, mało rozwinięty region Ixtalu, gdzie nowy bohater na pewno by nieco światła na ten region rzucił. Mamy niezbadane północne tereny Runeterry, mamy w ogóle niezbadane elementy i tereny Runeterry, bo znamy 1/6 mapy tylko, czy chociażby z tego, co znamy, nieco słabo rozwinięta jest historia Bandle City, czy pustka jest bardzo tajemnicza. Jest naprawdę wiele rzeczy i ogrom elementów, które można rozszerzyć, a dostajemy dziewczynę na platformie. No troszkę szkoda mi tego zmarnowanego potencjału. Szkoda, naprawdę szkoda. Mówiłem nieco o tym w materiale, kim jest Seraphine, to i nie będę dalej tej myśli tutaj kontynuował. Jeżeli chodzi o umiejętności, bo wydaje mi się, że to jest największy zarzut graczy do projektantów z Riot Games, prawdą jest to, że gracze od razu zauważyli podobieństwo do Sony, nawet jeszcze Serafinką nie grając. I według jednego ze źródeł dzisiejszego materiału, główny projektant postaci Ryan Mireles powiedział, że zanim zaczniemy ją oceniać i przyrównywać do Sony, powinniśmy bohaterką w ogóle zagrać. Z czym ja się oczywiście w 100% zgadzam. Na przykład Forza i Need for Speed dla kogoś, kto nie gra w ścigałki, to mogą być po prostu wyścigi. Ryan uważa, że ogromną różnicą jest to, że Seraphine i Sona różnią się tym, iż ta pierwsza ma skillshoty, a druga point and clickowe spele.
Oczywiście nie do końca, bo W Sery jest podobne do Aur Sony, a R Sony, no tą umiejętnością trzeba jednak trafić. Wiem, że czasami ciężko nie trafić, ale jednak trzeba. I zanim powiecie, co to za różnica w ogóle, to powiem, że ja też tak myślałem. Myślałem, że co to za mechanika w zasadzie, no dwa razy rzucenie spela, taka trochę dywagacja LeBlanki. Ale tak po głębszym zastanowieniu stwierdziłem, że jednak zgadzam się z Rioterem. Ta pasywna umiejętność double rzucania spela daje fajne możliwości działania. Czy to lepsze wsparcie drużyny na W, mocniejszy cecek na E, czy większy damage z umiejętności pod klawiszem Q. Bo tak de facto w innej mobie, czyli Docie, też jest albo był bohater, przynajmniej chodzi mi o Dotę pierwszą, i był tam bohater Ogr Magi, bodajże tak się chyba nazywał. I był przynajmniej, tak jak mówię, w pierwszej docie i miał może coś nieco innego, ale też troszeczkę podobnego, a mianowicie szansę na dwu- lub więcej krotne rzucenie umiejętności, bodajże 35% miał przy rzucaniu spela, że gdzieś tam jakoś multiplikatywnie może ją rzucić. Zatem można z sukcesem zrobić bohatera z taką mechaniką. Ale nie zgadzam się już z nieco innym stwierdzeniem, bo oprócz tego w samym źródle mamy kilka wypowiedzi albo bardziej kilka stwierdzeń innego Riotera, które mają bronić Seraphine. I jedno, które chciałbym tu przytoczyć, bo jest dla mnie bardzo istotne, to Sona przeważnie utrzymuje się na tyłach zespołu. Seraphine jest piosenkarką, która zajmuje czołowe miejsce na scenie. Zakładam, że czołowe miejsce to metafora, bo jeżeli by to zrozumieć dosłownie, to jakby powiedzieć, że z bakłażana można by zrobić.
Zajebisty kombajn.
I ja to tak rozumiem, że może nie oznacza to w 100% frontline'u, ale też nie oznacza to stania kilometr za swoimi sojusznikami, typu jak grasz Xerathem albo erkujesz Jhinem. I z tym po moich grach zupełnie się nie zgadzam. O ile Soną gra się nieco inaczej pod kątem mechanicznym, wiadomo, skillshoty bądź nie skillshoty, to mam wrażenie, że mimo wszystko gameplay jest całkiem podobny. Bo grając Seraphine ze względu na jej spory zasięg E oraz R i wcale nie taki mały zasięg Q, trzymałem się spokojnie z tyłu i rzucałem umiejętności. Zatem podobnie jak Sona według Riotera, utrzymywałem się na tyłach zespołu. Zatem podsumowując to, nie uważam, żeby gameplay był jakiś podobny przy obu bohaterkach aż tak bardzo, bo rzeczywiście są różnice, ale to wcale nie oznacza, że w tej sytuacji Seraphine nie wnosi niczego złego. Otóż w LoLu mamy naprawdę dużo postaci. Jeżeli Riot będzie dotrzymywał tempo tworzenia 6 postaci rocznie, będziemy powoli zbliżać się do liczby 200 grywalnych herosów. Czy to źle, czy nie, to już wam zostawiam do rozsądzenia i oceny.
Mi aż tak liczba bohaterów nie przeszkadza, to ważne, aby ci bohaterowie byli jednak w jakiś sposób unikalni. No wiecie, jak wychodził Aphelios, sam za nim nie przepadałem, mówiłem, że będzie tak silny ze względu na mnogość swoich mechanik, że dostanie sporo nerfów, no i dostał ich dwie dziesiątki. Yuumi można nie lubić, sam za nią nie przepadam, ale no, trzeba powiedzieć, jest wspierającym tak zwanym ardentem, ale mechanika siedzenia na kimś jest unikalna. Sett jest bruiserem, którego również można nie lubić bądź lubić, wiadomo, jak każdą rzecz w League of Legends, ale ma on inną animację albo inną mechanikę bardziej autoataku oraz mechanikę dzikości. Lilia poza swoim szybkim bieganiem jako tako niczego nowego nie ma, ale tutaj wchodzi nieco inna rzecz, bo feeling gameplayu. Lilią rzeczywiście gra się inaczej niż jakąkolwiek inną postacią w lidze. Czy wreszcie Samira. Jasne, Erka podobna do Death Lotusa Katariny, ale to bohaterka zarówno dystansowa, jak i melee z mechaniką wbijania ocen. Natomiast przy Seraphine, no cóż, ja nie czułem w żaden sposób, że gram jakąś unikalną postacią w lidze. No nie wiem, być może zagrałem tych gier za mało, być może trzeba się przekonać, ale jest to moje subiektywne odczucie. Mam takie wrażenie, że zwyczajnie bohaterka wyszła troszeczkę za szybko i przydałoby się jej jeszcze parę miesięcy bycia w Riocie i nie wyjścia na światło dzienne. I oczywiście wiem, że słodkie postacie na pewno podobają się niektórym z was chociażby. I choć sam wolę mroczniejszych herosów, rozumiem potrzebę istnienia tak zwanych cukierkowych postaci. Bo każdy wizualnie czy gameplayowo powinien mieć jakąś bohaterkę albo jakiś element gry, który zwyczajnie przypadnie mu do gustu. Ale jakby się tak głębiej zastanowić, jaki w ogóle sens ma tworzenie postaci nieunikalnych, które już w LoLu są i są to ich wersje 1.0. I co by niektórzy z was nie stracili do mnie sympatii, mi dodanie Serafinki do ligi nie przeszkadza. Wiadomo, rozumiem, komuś może się ona podobać, czy to ze względu na skille, czy to na cukierkowy wygląd. Wiadomo, każdy ma jakiś swój gust i to, że komuś się ta Serafinka podoba wizualnie, czy podobają jej się umiejętności, ja do tego oczywiście nic nie mam, bo po to są postacie w lidze, żeby nimi grać. No, jeżeli ja pogram jeszcze kilka gier i bohaterka mi się nie spodoba, to zwyczajnie nie będę nią grał. Illaoi też nie za bardzo mi się podoba, to nią zwyczajnie nie gram. A są osoby, które oczywiście kapłankę Krakena uwielbiają. Lecz ja bym tutaj chciał w pewien sposób zwrócić uwagę na nieco szerszy problem niż to, czy postać nam się podoba, czy nie.
Bo powiem tak, wolałbym, żeby Riot zajął się starszymi postaciami, które niekoniecznie są często pikowane, a są jedyne w swoim rodzaju. Na przykład Amumu, Anivia, Blitzcrank, Cho'Gath, Jax czy Jarvan. I takich postaci jest oczywiście więcej. Nie mówię oczywiście, że zaraz każdą trzeba jakoś masywnie reworkować, ale być może jakaś mała zmiana, jakieś ulepszenie czy dodatek. Wiecie, tak aby to wprowadziło jakieś większe zainteresowanie tą postacią wśród graczy. Bo w lidze mamy taką grupę bohaterów, którymi mało kto w ogóle gra. To zamiast dodawać coś nowego, to może warto by się zastanowić, czy nie zrobić czegoś ze starszymi bohaterami. I wtedy jeżeli zrobić by to dobrze, to mamy coś nowego w czymś starym, co myślę, że jeżeli zrobić by to z głową, zadowoliłoby zarówno tych, którzy chcieliby coś nieco nowego i tych, którzy lubią tą starą wersję. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tutaj myślę, że większość z nas zgodzi się, że po co Ultimate do Seraphine? W mojej skromnej ocenie Ultimate do nowej postaci to, przepraszam po raz drugi, czysty bullshit. Skórki Ultimate zawsze były sporym wydarzeniem. Ezreal, choć dziś nie aż tak unikalny, gdy wychodził, pamiętam, że gracze mówili: wow, chłop zmienia armor podczas rozgrywki. Jego skille wyglądają fantastycznie. Jak wychodził Udyr, podobnie, jego style idealnie się do Ultimate Skina nadawały. Jak wychodziła Elementalist Lux, no to już w ogóle totalna masakra i pomysł zmiany Lux podczas gry moim zdaniem był i nadal jest świetny. Później wyszła Gun Goddess Miss Fortunka, która, jak sam Riot przyznał, jakościowo odstawała od reszty, dlatego jako Ultimate Skin kosztuje nieco mniej. Co jest jak najbardziej fair w stosunku do graczy i ja to jak najbardziej pochwalam. Choć sam uważam, że skin nie jest aż taki zły. I tutaj wychodzi Seraphine. Skin w zasadzie trzy skiny, które wybieramy przed grą i mamy tylko jeden dostępny wygląd w grze. Co by nie mówić, skiny wyglądają ok, ale tak jak nieco popsuł się koncept hextechowych skinów, tak tutaj ja powiem szczerze, że ten pomysł zupełnie mi się nie podoba. A najbardziej to nie podoba mi się, że wychodzi taki skin do postaci, której jeszcze w teorii w ogóle nie ma. Czuję tutaj troszeczkę taką korporacyjną rękę. Oczywiście nikogo tutaj o nic nie oskarżam, ani nie są to żadne pomówienia czy coś w ten deseń, ale wydanie cukierkowej bohaterki, na którą Riot zrobił ogromny hype, która jest taką pokrzywdzoną, smutną dziewczyną, której udaje się wbić do kariery popowej i robi karierę. Danie jej do tego Ultimate Skina z jednej z najpopularniejszych serii skinów, czyli KDA, brzmi tutaj No nie brzmi to dobrze i brzmi to jak rzeczywiście takie uderzenie w jakąś konkretną grupę odbiorców i powiedzenie: hej, chcemy zajrzeć do waszego portfela. W mojej opinii Ultimate Skin, z racji tego, że zawsze jest to wyjątkowy skin, a przynajmniej zawsze był, epickiego skina może dostać każdy bohater, Ultimate'a już nie, gdyż są to lata pracy czy w ogóle pomysłów. Na przykład przy Ezrealu trzeba wymyślić jakąś konkretną ideę i to fajny, unikalny pomysł czyni Ultimate Skina tym, czym naprawdę jest. Czymś, co gracze chcą kupować, czymś, co graczom się po prostu podoba. Przyznam szczerze, że ostatni raz czułem to rzeczywiście taką ekscytację przy Elementalist Lux, gdzie specjalnie wstawałem wcześniej przed pracą, żeby zobaczyć, czy już jest do kupienia. I robiłem tak przez ponad 4 tygodnie. I nie wiem, czy tak rzeczywiście będzie, być może Riot w jakiś sposób się zreflektuje, ale w mojej skromnej ocenie, jeżeli ten skin rzeczywiście się pojawi i rzeczywiście będzie w takiej formie, w jakiej jest na PB, to tak szczerze mówiąc, wydaje mi się, że może to być początek końca fajnych Ultimate skinów, ale niekoniecznie. Bo jeżeli takie Ultimate skiny za 3000 bodajże 250 Riot Pointsów mają wychodzić, to wiemy, że już skinów tańszych niż epickie praktycznie Riot nie robi, no to co stoi na przeszkodzie, żeby za moment, za rok, 2 czy 3 lata robić tylko Ultimate skiny? No to już w ogóle słupki na wykresie pójdą w górę i stonks totalny. No chyba że gracze stwierdzą, że no chyba coś jest nie tak i my takich skinów nie chcemy. Myślę, że tą całą dygresję powinniśmy zakończyć jednym wpisem Marcela. Powinni zrobić Ultimate Skin do Orna, a nie jakiejś Serafiny. Podsumowując, moim zdaniem nie ma nic złego w dodawaniu nowych postaci. Wizualnie Serafinka będzie się podobać, jak i niektórzy będą jej nienawidzieć. No taki urok cukierkowych postaci. Ale według mnie troszkę szkoda i to tylko moje zdanie. Ja byłem bardzo, naprawdę bardzo nahypowany na tą bohaterkę i pomimo tego, że wolę te mroczniejsze postacie, jej słodkość mi w żaden sposób nie przeszkadzała. Jej aktywności w social mediach czy dołączenie do KDA były naprawdę spoko i zbudowały naprawdę duży hype. A dostałem postać z lore, które mi się nie podoba zupełnie, niezbyt unikalny zestaw umiejętności mam wrażenie i naprawdę wątpliwy ultimate skin. Oczywiście ty możesz być zadowolony lub zadowolona z tego, że Seraphine się pojawia. Wiecie, wszystko kwestia gustu i ja tego w żaden sposób nie neguję. Jednak trzeba się nad tym nieco zastanowić. Ja osobiście nie dziwię się, że graczom Seraphine się ogólnie nie podoba i że dużo graczy na nią narzeka. Moi mili, dajcie proszę koniecznie znać, co sądzicie o tej Sonie 2.0. Naprawdę jestem bardzo ciekawy. Ja uciekam, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się. Cześć.